Gruby. Aha. Dobra, wiem, o co chodzi. Dobra. Mogę trafić to. A, czyli możemy... A, ja zapominam, że ja mogę dwa razy daszować. Czyli zeskok, pyk, pyk, pyk. Oj, kurwa. To jest trudne. Mhm. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. To mega dziwne. Nie wiem, o co chodzi. Jest to mega dziwna runda. Mega dziwne miejsce. Podejrzewam, że ja nie będę o tych miejsc robił. Dobra, darujmy sobie. Jeżeli nie muszę tego robić, to ja tego nie chcę robić. Nie będę się z tym użerał. Dobra, muszę tylko zobaczyć, którym to mamy odcinek.
Nie rozumiem. To echo mocy, ale jakby niekompletne. Uszkodzone. I wcale go nie naprawiłem. Cokolwiek zrobiłem, chyba niezbyt pomogło. Echo wciąż tu jest.
No i słuchajcie. Schodzimy sobie pięterko niżej. Oj, szkoda, że nie wiedziałem, że tutaj będzie zapis gry. Okej. Bym sobie zakończył ten odcinek, a tak muszę go męczyć dalej. Dobra, rozdajmy.
Stój.
Rozdamy sobie punkty umiejętności. Umiejętności. Mega fajna rzecz. Mega fajne podwójne ukąszenie. Możemy? Ile to jest wymagane? Tu nie możemy. Blastera i tak nie korzystamy często. Pojedyncze. Podwójne ostrze byłoby spoko, ale ja bym sobie jednak poszedł w kolejną rzecz. Dwa tusze trafieniem. Uuu.
Powiem wam tak.
Możemy ruszać?
Jeżeli w ostatniej chwili wciśniemy sobie L1.
Trochę przypomina mi to tereny szkoleniowe Jedi, ale wygląda trochę inaczej. Starzej.
No i słuchajcie, gdzie my tu możemy teraz pójść ogólnie, bo jest kuku. No dobra. A nie trafiłem, super. No nieważne. Biegniemy, biegniemy. Aha. Super. Powiem wam. Okej. Okej. Gdzie my teraz mamy ogólnie iść? Okej. No i nie wiem za bardzo, nie mam pojęcia, gdzie ja mogę dalej pójść. Chyba tędy, nie? A, no dobra, tędy jest przejście. O kurczę, ale tu się dzieje dziwnie. Nie, tylko nie komnata dwuistości. Czy ja mam tędy iść? Słuchajcie, nie wiem. Nie. Gra mi mówi, że my źle idziemy ogólnie. Czy my chcemy robić komnatę dwuistości? Nie, bo to nie będę jej robił. Nie ma to sensu większego. Czego nie? Spadnijmy sobie. I zobaczmy, o co chodzi. Dalej. Czekajcie, bo ja teraz bym popatrzył. Gdzie my tu mamy dalej iść? Bo jest trochę problem. Dostaliśmy też ulepszenie na skrzynki. Tu gdzieś jest dalej droga.
Zanieśmy to Z.
Powiem szczerze, że ja nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze. No niestety, słuchajcie. Gra jest dziwna. Aż momentami trzeba naprawdę się naszukać, żeby iść do głównego celu, bo jakby wam to powiedzieć, gra niestety Gra niestety nie prowadzi nas jak po sznurku. Tam na pewno nie mamy iść. Kurczę. Tam gdzieś górą mamy iść, ale nie bardzo wiem jak. Kurczę, no nie chcę iść do tej komnaty dwoistości, bo nie muszę tam iść. Te komnaty są opcjonalne, więc ja nawet tego nie będę robił. To jest głupia. Okej. Dobra, na czym spać? Okej, czyli tam mamy zejść. Słuchajcie, no. Wkurza mnie ta gra. Czemu? No i niestety nie wiem, o co chodzi. Na pewno nie pójdziemy tędy do jakiejś tam komnaty dwuistości. Po co? Jakiego kluba? No i widzicie, o co nas gra. Mimo żebyśmy spokojnie na to mogli ustać. Czekajcie. Szczerze. Nie mam przejścia tędy. Ajajaj, ale my tam nie mamy iść. Czekajcie. No nie chce mi się tej komnaty robić. Tam na pewno nie ma żadnej drogi. To jest chore, paranoiczne. Jak ja mam teraz iść, słuchajcie, bo nie wiem.
Nie. I co, ja mam iść przez komnatę? No chyba was suty swędzą. Będziemy ją zobaczyć, ale ja wątpię, żeby to było to. I żeby to o to chodziło. Tu już nie byliśmy. Bo to aż jest głupie. My tu chyba byliśmy jak... No dobra, otwórzmy sobie tą komnatę i przejdźmy sobie przez komnatę swoich i tyle, no. Jakie inne wyjście jest? Pewnie nas wyrzuci w lesie. Co ja uważam, że to jest porąbane. I patrzcie, gdzie my jesteśmy, kurde mać. Nie no, musimy wracać. Paranoja to jest. Ja nie wiem bardzo, gdzie ja mam iść. Wyrzuciło nas z powrotem w lesie. A to nie może tak być, bo myśmy tu już byli. Myśmy tą komnatę cholerka ukończyli, bo to chodzi o Z. Ale była Z, dobrze pamiętałem. Nie wiem, o co chodzi. Ja nie wiem naprawdę, gdzie ja teraz mam iść. No bo trochę mnie ta gra troluje mocno. No i co? Bo my mamy gdzieś tu iść, a my się zgubiliśmy totalnie. Wam od razu powiem. Bynajmniej ja się zgubiłem w trakcie tej głupiej gry. Jezu, gdzie ja teraz mam iść, słuchajcie? No, tędy nie pójdę. No bo nie. Ta gra mnie ma w dupie. Nie, nie da się tędy. Ale ta gra troluje, słuchajcie. Nie mogę, nie mam gdzie. Ale to jest głupie. Gra jest głupia mega. I oni mi każą wyjść gdzieś. Cholera wie gdzie. Bo innej drogi już nie ma. Nie ma drogi powrotnej, słuchajcie. Ale to jest troll. Trollowa gra. Wiecie, ta gra mnie troluje. Jestem już zmęczony trollowaniem tej gry. Ta gra mnie troluje. Ile tylko wlezie, będzie. Zajebiście.
Do góry. Słuchajcie, nie ma innej drogi. Ale nie rozumiem, dlaczego ja nie mogę tam pójść. No do dupy to jest. Czytajmy się i tyle, no. Gdzie jest czytaj? Ułatwienia dostępu. Sterowanie. No nie, kurka. Chore to jest. Słuchajcie, tu jest komnata, ta zasrana komnata dwoistości. A ta gra powinna nas prowadzić jak po sznurku. A tu jest full explore. No paranoja. Dobra. Słuchajcie, wyjdźmy stąd. Przez tą cholerną komnatę dwoistości. Jestem strasznie smutny z tego powodu. Bo ta gra turbo troluje. To jest turbo troll.
Niezłe znalezisko. Pokażmy to Z.
Okej, super. Dobra, słuchajcie, mieliśmy 3 odcinki Exploru, co jest takie trochę, kurde, chore. Słuchajcie, no patrzcie, no nie ma innej drogi. Ja nie widzę. My mamy gdzieś iść tu, a my jesteśmy gdzieś w dupie, w czarnej dupie, w czarnym lesie. Idziemy do salonu Pajluny, tam jest safe. Mam dość. I nie wiem, jak się dostać do tego zasrańca, do Gangery. Ech, męczące to się robić zaczyna. Idziemy do salonu Pajluny. Idziemy zobaczyć to akwarium. Pozwiedzamy trochę, zobaczymy, może jakieś rośliny mają. Siema. Zobaczymy, kogo my z towarzyszy tu znajdziemy. No i mamy trochę ścinek, wiecie.
Daga? Coś takiego to specjalność zeszłego miesiąca.
Znowu zmieniliście to przeklęte menu? Gris nie może usiedzieć w spokoju.
Cóż, znasz Grisa.
Słuchajcie, dużo tu ludzi jest.
Szef jest niepohamowanym kulinarnym eksperymentatorem. Ale może dasz się namówić na jodowaną pieczeń?
Idziemy zobaczyć do tego akwarium.
Ja idę za chwilę spać.
O, młody, rzućże okiem na to nadobne akwarium.
Cieszę się, że ci się spodobało.
Na początku nie było na czym oka zawiesić. Branie było dopiero po trzecim szorowaniu. I czyszczeniu filtra, bo wyglądał, jakby ktoś przeciskał mięczaka przez sito. <laughs>
Nie musiałeś tego dodawać.
Zobaczcie, jak to akwarium wygląda kozacko.
Słyszałam od Greeza, że nasz dzielny Cal po prostu wykosił tych wszystkich bandytów i nawet się nie spocił.
Greez ci to powiedział.
Pewnie. Nie widziałaś jeszcze, żeby ktoś się tak ruszał. To jego słowa.
Ten laterończyk kłamie. Powie prawdę, jeśli będzie się ciebie bał.
Spełnia twoje wymagania?
Zdecyduję się na to.
Rozsądny wybór, Cal.
Chcę to.
Mam nadzieję, że ci się przyda. Do następnego, przyjacielu.
No dobra, słuchajcie, trochę poeksplorowaliśmy. Chciałem iść na główną fabułę. Okazało się, że byliśmy gdzieś na jakimś gówno. Nie wiadomo gdzie. Nie mamy chyba dysku dla niej. No i nie wiem. Idziemy się zapisać z tej gry. Widzimy się w kolejnych odcinkach, bo dzisiaj się... No to nie tu, przepraszam. Tak czy siak, widzimy się. Ja idę zapisać ten stan gry. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Star Wars Jedi Ocalały. I jak już znajdę te cholerne dalsze przejście do tych durnych, do tego durnia zwanego Dagan Gerą.
Istnieje tylko moc.
My mamy zapisik. No i trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć.